Trening motywacyjny na jedzenie zaczynamy przede wszystkim od tego, że mam przy sobie tylko jedzenie. Nie mam piłek i pies musi wiedzieć o tym, że nie mam piłek. Psy doskonale wiedzą, że mam tam normalnie schowane gdzieś tam piłki po kieszeniach i tak dalej. Pies się ma skupić tylko i wyłącznie <clears throat> na jedzeniu. Biorę dobre jedzenie na początek, tak żeby zbudować motywację. Potem to może być coś bardziej powszedniego dla psa. Mam wątrobę wołową teraz. Devi ma motywację na jedzenie i u niej właściwie nie muszę budować, natomiast pokażę, jak robić to, powiedzmy, w zabawie. A, super! Przede wszystkim nie pozwalam psu wziąć tego smaczka. O, brawo! W pewnym momencie, jak dobrze napiera, <laughs> cik, puszczam, daję nagrodę. Pies musi naprawdę chcieć tego, ale o, brawo! O, cip, super! Ale tu mam fajne, ale tu mam, uciekam, ale tu mam fajne. Cip, super! Daj, ale pyszne! O, cip! Ona naprawdę mocno napiera mi na rękę. Zobacz, co tu mam. Dawaj, o, dawaj, dawaj, o, cip, super. Popatrz, ale super, ale tu mam, ale mam. Zobacz, jakie mam, zobacz, jakie mam. Zobacz, zobacz, tak, tu mam, cip. A, super, od czasu do czasu rzucam, żeby też pies się troszeczkę zapolował na to. <laughs> Tu mam, cip, a super. A, o, popatrz, mogę wziąć nawet więcej jedzenia. A, tu mam, dawaj, o, tak, super, dobrze, cip, cip, super. Daję oczywiście po jednym, natomiast mam dość sporo jedzenia, żeby był mocny zapach. Super. Połóż. Cip. Super. <laughs> Teraz jeszcze robię tak, że na przykład wykonuję jakąś komendę. Połóż.
Daję zwolnienie do smaczka i nie daję tego smaczka. Chip! <laughs> O, jak super! Ale co to zrobił? Połóż! Chip! Chip! Super, dopiero za którymś razem. Jak widzę, że jest mocno pies nakręcony.
Rękę pokaż.
Ale subcio. Ale subcio. O, ho, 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 ho. Ale tu mam. O, zobacz. Zobacz. Tak. O, zobacz. Tak, brawo. Ciu. Ale super, Dewiś. Ale mam, ale tu mam. Zobacz, zobacz. Aha, tutaj, zobacz, rzuciłam. Tak, brawo. Ho, ho, brawo. O. Gdzie mam? Gdzie mam jedzonko? Ale gdzie mam? O, zobacz, gdzie? Chcesz? Chcesz?
Ręce pęce jeszcze jej pokaż.
Chcesz? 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 A, dobrze! Tak, super! A co chcesz? Tu mam? A, tak, super! O, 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 tak, dawaj, dawaj! Ciup! Ciup! Super! Aha, aha, aha. Fus! Fus. Od czasu do czasu robię momenty wyspokojenia. Oj. Super. Trzymam dużo jedzenia. Nie pozwalam jej wyjeść, tylko sobie wylizuję. Też ją tutaj trzymam. O, dawaj, a jakie, o, jakie pyszne. O, ho, ho, o, ho, ho, o, ho, ho. Tak, ale mnie gryziesz. Tak. Waruj. Chip. Super. Waruj. Chip. A, waruj. Chip. O, super. <laughs> Brawcio. Ale połóż. A, chip. <laughs> Super. Brawo, dziewczyna. O, ale tu mam, ale mam pyszne. Ale pyszne. Zobacz, zobacz, masz, chip, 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 chip.
O, ale nie zdążyłaś. Siup, siup. Super. Tak. Rzucić? O. A jest, brawo. O. O. Dawaj, dawaj. O, zobacz. Tu. Połóż. Czep. O, znalazłaś, ale to super. Mogę też psu schować jedzenie. Chodź tu bliżej. Ale... Bek, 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 bek. <laughs> Subcio to zrobiłaś. Brawo. Połóż. Czekaj. Czekaj. Ale... Ej! Połóż. Ale tam pyszne, zobacz. Ale pyszne, no. Gdzie to jest tam? Gdzie to jest tam jedzonko pyszne? Tak. Zobacz, co tu. Aha. Jest? Gdzie? Gdzie? Pokaż. Pokaż. O, tu super. Tu, tu. A. Gdzie? Pokaż. A, tu. Je, a. Tak jest. Super. A, ha, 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 ha. Super, brawcio. Koniec. Tak.